Węzeł przesiadkowy przesiadł się na węźle przesiadkowym pod dworcem głównym w Bydgoszczy, a moim przewodnikiem po Bydgoszczy będzie Tymon Myga, członek Stowarzyszenia na rzecz Rozwoju Transportu Publicznego w Bydgoszczy. Witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Opowiedz mi, co się od dzisiaj zmieniło w Bydgoszczy, bo jest niedziela, szóstego grudnia, Mikołajki i weszła nowa siatka, jest nowy kawałek linii tramwajowej. Dokąd jedziemy, co oglądamy?
Dzisiaj został otwarty nowy odcinek linii tramwajowej wzdłuż ulicy Kujawskiej. Jest to inwestycja tak naprawdę wyczekiwana przez mieszkańców już od lat sześćdziesiątych, no bo do tego roku, żeby dojechać tramwajem na górny taras miasta w okolice właśnie Wyżyn i Ronda Królewskiego, trzeba było nadrabiać drogę około dwudziestu minut naokoło. Natomiast dzięki utworzeniu tego łącznika mamy możliwość dojazdu bezpośrednio tak naprawdę spod Starego Miasta w ciągu pięciu minut na górny taras tramwajem. No i jest to też swe, swego rodzaju alternatywa w razie wszelkich e, awarii na tej drugiej trasie, która dotychczas była używana. Teraz mam możliwość, żeby to wszystko objechać po prostu i nie tworzyć utrudnień w ruchu.
Mamy nowy kawałek torów, mamy też nową siatkę połączeń. Co się zmieniło? Rewolucja czy ewolucja?
Bardziej mi się wydaje, że rewolucja, bo niestety ze względu na to, że utworzone zostało więcej linii, zostały pocięte na dotychczas funkcjonujących częstotliwości. Jest to niestety zmiana na minus, tak jak tramwaje właśnie teraz od szóstego grudnia w soboty będą również jeździć co pół godziny. Jest to, wydaje mi się, dość średni jak na, jak na takie duże miasto standard, no ale zobaczymy, może ludzie się przyzwyczają. Natomiast takich zmian w komunikacji to zmieniły się trasy dwóch linii, które obsługują e, właśnie linię tramwajową e, wzdłuż ulicy Kujawskiej i została uruchomiona linia numer jedenaście. Funkcjonuje ona w historii bydgoskiej komunikacji po raz pierwszy, ponieważ zawsze w historii e, linie tramwajowe kończyły się na numerze dziesięć, także jest to, myślę, jedna z najbardziej ciekawych e, tutaj właśnie zmian. Jeżeli chodzi o autobusy, to po prostu e, zostały z, linie we większości zostały skrócone lub przetrasowane, żeby po prostu nie dublować się z tramwajem na tym odcinku, gdzie będzie teraz funkcjonował. E, Natomiast dwie linie zostały zlikwidowane, ponieważ dublowały tramwaj po całej trasie. I utworzone zostały również dwie nowe linie, które mają za zadanie dowozić pracowników z węzłów przesiadkowych e, z tramwajami do zakładów pracy w Bydgoskim Parku Przemysłowo-Technologicznym.
I tak bardzo oględnie podsumowując, yy, mamy niższe częstotliwości i więcej linii.
Tak, mamy niższe częstotliwości i więcej linii, dlatego wszystko w dużej mierze właśnie zależało od dobrej koordynacji. Ze względu też na to, że staram się współpracować, jeżeli chodzi o ów koordynację z i Urzędem Miejskim, i Zarządem Dróg Miejskich, no to na chwilę obecną wydaje mi się, że udało nam się wypracować jakiś stosunkowo dobry układ. I na przykład jak właśnie na ulicy Kujawskiej kursują trzy linie tramwajowe, no to kursują one przy częstotliwości dwudziestominutowej średnio co osiem, siedem osiem minut, natomiast przy częstotliwości trzydziestominutowej co około dziesięć dwanaście. E, więc e, nawet pomimo pocięcia tych częstotliwości tramwaje na przystankach pojawiają się we w miarę równych i nie zawsze dużych odstępach. I zaraz jak przejedziemy przystanek za op- Fosza Operą, tutaj też taka ciekawostka, jak zbliżamy się do przystanku Fosza Opera, to z głośników poza zapowiedzią przystankową e, odtwarzana jest również muzyka klasyczna. Natomiast e, wracając, jak miniemy przystanek Fosza Opera, następnym przystankiem będzie Plac Teatralny. Jest to jedyny przystanek tramwajowy w Bydgoszczy, który funkcjonuje tylko w jedną stronę, e, ze względu na to, że w drugą stronę nie byłoby miejsca. I jest to też jedyny przystanek wiedeński na chwilę obecną w Bydgoszczy. E, planowana jest budowa kolejnych wzdłuż ulicy Gdańskiej, natomiast są to plany na najbliższe cztery pięć lat. E, przebudowa ulicy Gdańskiej, e, jeżeli chodzi o umieszczenie przystanków, jest też planowana ze względu na to, że e, w ulicy Chodkiewicza, która jest prostopadła do ulicy Gdańskiej, zbudowane zostało nowe osiedle mieszkaniowe. Jest to związane z tym, że planowana jest tam budowa Akademii Muzycznej. W związku z tym, z czym deweloperzy już na zapas pospieszyli się z budową nowych bloków, tworząc tak zwaną dzielnicę muzyczną. No i żeby zapewnić jakiś taki dobry dostęp dla pasażerów z tamtych bloków, będą budowane właśnie nowe przystanki. I zbliżamy się właśnie tutaj do jedynego w Bydgoszczy przystanku wiedeńskiego. E, niestety ze względu na to, że jest on jedyny, kierowcy trochę nie nauczyli się jeszcze e, jak się zachowywać i często średnio raz na miesiąc, dwa zdarzają się sytuacje, że kierowcy po prostu chcą zmienić pas w trakcie tego przystanku i zawisają na jego krawędzi. Natomiast no, są to sytuacje jednostkowe. Zbliżamy się właśnie do Ronda Jagiellonów, czyli największego węzła e, przesiadkowego, jeżeli chodzi o linie tramwajowe w Bydgoszczy. Zatrzymuje się tutaj aż dziewięć z jedenastu linii, wszystkie poza jedynką i siódemką. E, zmieniło się to właśnie od dnia dzisiejszego, ponieważ dodatkowo względem sytuacji sprzed dnia dzisiejszego zatrzyma się tutaj dziewiątka i nowa linia jedenaście.
Mm, częstotliwość podjeżdżania tramwajów na przystanek w jednym kierunku są to około dwie minuty w dni powszednie i około trzy cztery minuty w dni wolne. Jest to też jedyne rondo tramwajowe w Bydgoszczy bez sygnalizacji świetlnej, także dla motorniczych trzeba tutaj również zwracać uwagę, żeby wiadomo ustąpić tramwajowi z prawej strony. Eee, tutaj planowana była budowa sygnalizacji świetlnej, natomiast ze względu na to, że jest to jedno z najbardziej uczęszczanych rond, mogłoby to prowadzić do zatorów. Jako ciekawostkę mogę też podać, że jest to jedyne rondo w Bydgoszczy, które posiada przejścia podziemne. I w sumie tak naprawdę jedyny węzeł bez infrastruktury kolejowej, który takie przejścia podziemne posiada pod sobą.
Nowe torowisko w ciągu ulicy Kujawskiej jest poprowadzone w nieco innym profilu niż istniejąca ulica, a dokładniej pomiędzy jezdniami tej ulicy w takim, można powiedzieć, wykopie. Na ścianach oporowych wykopu znalazł się mural. Nie prezentuje on żadnego szczególnego obrazu, a jest raczej artystyczną wizją. Zapytałem o to również mojego przewodnika.
Mi osobiście ten mural się średnio podoba. Liczyłem bardziej na jakieś nawiązanie do historii, tudzież ogólnie naszego miasta, tudzież historii właśnie transportu publicznego. Natomiast myślę, że jeżeli chodzi po prostu o samą wizję artystyczną, że jest to dzieło dynamiczne, które ma tak przykuwać oko dla mieszkańców, no to uważam, że jest to jak najbardziej pomysł trafiony. Taka jeszcze z takich ciekawostek, tutaj właśnie przejeżdżam przez Rondo Kujawskie. E, tutaj przed przebudową znajdowała się pętla tramwajowa. Tramwaje kończyły bieg nie od tej strony, od której przejechaliśmy, czyli od centrum miasta, tylko od drugiej strony, więc można sobie wyobrazić, że tutaj stąd właśnie pięć minut e, drogi było pieszo do Starego Miasta, natomiast tramwajem się jechało około dwudziestu pięciu minut. E, I właśnie na Rondzie Kujawskim zbudowany został węzeł e, i tak jak skręciliśmy w lewą stronę od strony ulicy Kujawskiej, tak w prawą stronę e, również gotowe są już zwrotnice. Natomiast e, zbudowane zostały one przyszłościowo, e, ponieważ e, w drugą stronę, czyli w ciągu ulicy Solskiego, planowana jest do, również budowa trasy tramwajowej, natomiast jest to koncepcja na najbliższe pięć do dziesięciu lat. Także e, pierwszy raz tak naprawdę pomyślano przyszłościowo i zostawiono już wylot, żeby potem nie trzeba było za te kilka, kilkanaście lat znowu przebudowywać całego węzła.
Przepytałem również pasażerów linii numer dziewięć, co sądzą na temat nowego odcinka torów i nowego układu linii tramwajowych.
<laughs> Bardzo fajnie, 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 że są dwie nowe linie i że można dojechać tramwajem, a nie tylko autobusami. <laughs> Ja często tu jeżdżę, dlatego się cieszę, że są tramwaje. <laughs>
Elegancko, można, można powiedzieć, że wejść w jakiś porządek, tylko że jeszcze trzeba skończyć. Nie?
Lepsze połączenie z wyżynami. Na przykład linia siedemdziesiąt dziewięć, którą jeździłem dotychczas, zastępuje mi teraz dziewiątka.
No super, super.
Szybciej. No.
Cieszę się, że ta linia powstała, bo jednak zbliża zawsze górę z dołem tutaj miasta i bardzo fajnie. Takich linii więcej.
Bardzo się cieszymy, że w końcu już jest. Dlatego skorzystaliśmy i dzisiaj jedziemy po raz pierwszy.
W tramwaju spotkaliśmy także rzecznika Zarządu Dróg Miejskich i Komunikacji Publicznej w Bydgoszczy, pana Tomasza Okońskiego.
szóstego grudnia, Mikołajki, chyba najlepszy prezent dla mieszkańców. To, na co wielu czekało już od lat, czyli nowe połączenie tramwajowe wzdłuż ulicy Kujawskiej. Oczywiście na razie jest to, można powiedzieć, przejazd taki warunkowy, bo nadal nie działa sygnalizacja świetlna na rondzie Kujawskim i Bernardyńskim i nadal jeszcze przez kilka miesięcy prowadzone będą liczne prace drogowe, czyli budowa nowych jezdni, między innymi na Kujawskiej, prace ziemne na Solskiego, na Wojska Polskiego, Zbożowym Rynku, Placu Kościeleckich. Ale to już tak naprawdę tutaj nowe połączenie, z których mieszkańcy mogą korzystać, które lepiej komunikuje centrum z Górnym Tarasem. Trzeba jednak pamiętać, że jadąc jutro do pracy trzeba dokładnie sprawdzić rozkłady jazdy, bo zmieniła się cała sieć połączeń tutaj komunikacyjnych w mieście. Inaczej jeżdżą autobusy, tramwaje, ale wierzymy, że tutaj dzięki takim rozwiązaniom właśnie jest bardziej ekologicznie, no i są to szybsze połączenia jednak tramwajowe niż autobusowe, bo mniej autobusów na drogach to jednak zdecydowanie mniejsze korki.
Zbliżamy się teraz do przystanku Wzgórze Wolności. Tutaj e, ulica Wojska Polskiego przecina jedną z również najnowszych bydgoskich inwestycji, czyli trasę uniwersytecką. Wiązała się ona z, dwu, z dwóch etapów. E, jeden z nich to budowa mm, mostu e, łączącego okolice dworca autobusowego i osiedle Bielawy właśnie z górnym tarasem miasta. Widzimy go po lewej stronie. Natomiast po prawej stronie jest to druga część inwestycji, czyli przedłużenie pierwszej części w celu ułatwienia dojazdu do Glinek, czy wylotu z Bydgoszczy na Brzozę, czyli w kierunku Inowrocławia. I właśnie teraz tym drugim odcinkiem trasy uniwersyteckiej kursować będzie, kursuje już od dnia dzisiejszego linia numer siedemdziesiąt dziewięć. Została ona tam przetrasowana właśnie z powodu otwarcia nowej siatki połączeń tramwajowych, ponieważ dublowałaby ona tak naprawdę od przystanku Rondo Kujawskie do pętli Glinki linię numer dziewięć. Także zmiana jak najbardziej na plus. Obsługuje ona również w wariantowych kursach zakłady pracy i osiedle domków jednorodzinnych znajdujących się przy ulicy Wąbrzeskiej. Jest to około pięć do dziesięciu kursów w ciągu dnia.
Bydgoskie tramwaje są wąskotorowe. Tory mają rozstaw tysiąc milimetrów, ale czy wiedzieliście o tym, że kiedyś w Bydgoszczy istniał również odcinek normalnotorowy?
Obecnie znajdujemy się na ulicy Wojska Polskiego, w niedaleko przystanku, w sumie już wyjechaliśmy z przystanku Wojska Polskiego Kładka.
W latach osiemdziesiątych na odcinku o właśnie ulicy, wzdłuż ulicy Wojska Polskiego, na odcinku od pętli Wyżyny do pętli Rondo Kujawskie, która obecnie już nie funkcjonuje, zbudowany został tramwaj o rozstawie normalnotorowym, torowisko tramwajowe o rozstawie normalnotorowym, czyli tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Był to jeden z dwóch takich kawałków w Bydgoszczy. W latach osiemdziesiątych planowano docelowo przekuć całą siatkę tramwajową na ten normalny rozstaw, natomiast ze względu na późniejszy kryzys wycofano się z tego pomysłu i ostatecznie w latach dziewięćdziesiątych przekuto z powrotem na tysiąc milimetrów ten odcinek i dopiero wtedy otwarto jako tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Nie funkcjonował on nigdy, nigdy nie pojawiły się na tym rozstawie w Bydgoszczy tramwaje. Drugim takim odcinkiem był odcinek wzdłuż ulicy Szubińskiej. Tam natomiast zbudowane zostały tory, tory w czynie społecznym. Pojawiło się tam tylko kilka kawałków, e, o, jakieś kilkaset metrów torowiska. E, nie było nawet możliwości podłączenia tego do sieci tramwajowej, nie było tam żadnych słupów ani niczego. E, więc tak naprawdę te tory poleżały tam kilka lat, po czym po prostu zostały rozszabrowane i na tym się skończyło. E, no i od tego czasu już nikt nie planował przekuwania siatki, także, także mamy w Bydgoszczy cały czas te tysiąc milimetrów. Znajdujemy się teraz w autobusie linii numer sześćdziesiąt jeden na pętli Plac Kościeleckich. Jest to krańcowanie linii sześćdziesiąt jeden na Plac Kościeleckich, jest to właśnie jedna z zmian, ze zmian wynikających z otwarcia linii tramwajowej na ulicy Kujawskiej. Linia docelowo poprzednio przed szóstego grudnia jeździła wzdłuż ulicy Wojska Polskiego do pętli Kapuściska i w wydłużonych kursach do ulicy Mokrej, dowożąc pracowników do zakładów. Została ona przekierowana do Placu Kościeleckich, żeby nie dublować tramwaju, no bo tak naprawdę jej kursy na całym odcinku od Ronda Kujawskiego do pętli Kapuściska dublowałyby się z linią tramwajową numer dwa i także na trzech czwartych odcinka z linią tramwajową numer dziewięć. No więc postanowiono jednak, że jeżeli otwarta została ta nowa linia, to nie ma sensu dublować jeszcze um, linii tramwajowych liniami autobusowymi. Natomiast odcinek um, od pętli Kapuściska do pętli Mokra i dalej do Łęgnowa obsługuje nowo uruchomiona linia numer osiemdziesiąt pięć. Linie osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt pięć zostały uruchomione w celu właśnie dowozu pracowników do zakładów. Wcześniej tereny te obsługiwały linie jadące z centrum miasta albo z innych dzielnic. Natomiast ze względu na to, że były to linie zazwyczaj długie, z przejazdem około godziny, no to mm, utykały one w korkach w, całym, w samym centrum miasta, przez co pracownicy spóźniali się, nawet jadący z samego górnego tarasu, spóźniali się przez to do swoich zakładów pracy. Natomiast teraz ze względu na to, że te linie uruchomione są tak naprawdę wewnętrznie na terenie, e, terenie obsługującym zakłady pracy do najbliższej pętli z tramwajami, no to nie ma takiej możliwości, żeby te linie były spóźnione, dzięki czemu e, i tramwaje też w naszym mieście bardzo rzadko są spóźnione, dzięki czemu po prostu pracownicy mogą dojechać sobie tymi tramwajami do węzła przesiadkowego, yy, czyli pętli na przykład Glinki, Łęgnowo, tudzież Kapuściska i tam przesiąść się w linie dowożące pracowników. Natomiast mm, jeżeli chodzi o skrócenie sześćdziesiąt jeden, no to w internecie pojawiło się dużo głosów, że czas przejazdu wydłuży się przez to o godzinę do zakładów pracy. Natomiast to jest tylko plotka, wymysł może kogoś, kto miał na celu e, po prostu no, zgonienie winy za coś, czego nie ma na zarządów miejskich. E, tak naprawdę czas przejazdu na przykład dojazdu do pracy na godzinę szóstą wydłuży się o osiem minut e, ze względu na przesiadki, więc tak na dobrą sprawę e, mamy tylko delikatne e, zmiany, jeżeli chodzi o czas dojazdu, natomiast zabezpiecza to też pracowników dojeżdżających z dzielnic, gdzie jest dostęp do tramwaju, dzięki czemu będzie większe, większe bezpieczeństwo tego, że dojadą zawsze na czas. Przejechaliśmy właśnie nowy, drugi odcinek e, trasy uniwersyteckiej, o której wspomniałem już wcześniej. E, obecnie trasą tą kursuje linia numer siedemdziesiąt dziewięć. Została ona tam przetrasowana z dniem dzisiejszym w celu niedublowania linii tramwajowych. Sama w sobie linia siedemdziesiąt dziewięć jest linią dość ważną, ponieważ obsługuje zarówno tereny dworca kolejowego, łącząc je z pętlą Glinki, znajdującą się na jednym z większych osiedli mieszkaniowych, a także z jedną z największych, jeżeli nie największą bydgoski, z bydgoskich giełd, zwłaszcza, to zwłaszcza w niedzielę. Natomiast po jej trasie znajduje się też właśnie e, między innymi Rondo Kujawskie, czyli jedno z największych centrów handlowych Zielone Arkady, czy stadion Bydgoskiego Klubu Sportowego Chemik, obok którego właśnie przejeżdżamy. Mm, dlatego właśnie linia siedemdziesiąt dziewięć jeszcze dodatkowo teraz po przetrasowaniu na tą nową trasę uniwersytecką zapewnia dobre połączenie dla mieszkańców domków jednorodzinnych wzdłuż ulicy Glinki.
No i dzięki temu frekwencja w autobusach tej linii jest dosyć duża. Tak jak można było to zaobserwować właśnie chwilę temu, kiedy w autobusie panował dość spory tłok.
Powoli zbliżamy się do końca naszej wycieczki. Głównie mówiliśmy o tym, co się zmieniło. Pasażerowie byli zadowoleni raczej z nowej linii tramwajowej, ale jednak są też głosy krytyki, bo część częstotliwości, tak jak wspomniałeś na samym początku, uległa pogorszeniu. Na części teraz trzeba się też przesiadać. E, oczywiście, tak jak w większości wspominałeś, to były sytuacje, gdzie dochodziło do dublowania linii. Jak patrzysz na głosy krytyki wobec nowej sieci?
Jak najbardziej z głosami krytyki w sprawie pocięcia częstotliwości się zgadzam, ponieważ no jednak jeżeli otwieramy nową linię, to nie powinniśmy otwierać jej kosztem innych odcinków, które funkcjonowały dotychczas, tylko powinniśmy te tramwaje dokładać, a nie próbować robić wszystko, żeby zamknąć się w tej samej liczbie tramwajów, co była teraz. Natomiast e, jeżeli chodzi o usunięcie dublu, dublujących autobusów, no to jest to jak najbardziej decyzja słuszna, no bo tak naprawdę po co mamy otwierać nowe linie tramwajowe, skoro na tym samym odcinku będzie funkcjonowało tyle samo od linii autobusowych i wtedy ludzie w ogóle nie przesiądą się do tego tramwaju, więc będzie to w ogóle nieopłacalne. Uważam, że jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, że ludzie tylko jadący z najbardziej odległych dzielnic miasta muszą na te tramwaje się przesiąść, żeby dojechać powiedzmy do drugiej odległej dzielnicy od centrum, no to nie jest to jakiś problem, żeby po pół godzinie przy podróży przesiąść się na kolejne pół godziny, no bo jednak e, nie wymagajmy od tego, żeby z każdej dzielnicy do każdej był autobus, który jedzie godzinę na drugi koniec miasta, no bo jest to jednak sytuacja taka no niepotrzebna i być może też średnio ekonomiczna. Natomiast jeszcze wracając do częstotliwości, sytuację tą da się uratować tym, że te tramwaje jeżdżą we w miarę równych odstępach, tak jak już wcześniej wspominałem. Także y, jak najbardziej krytykę rozumiem, ponieważ wiadomo, nie każdemu może się podobać likwidacja bezpośredniego połączenia, e, zmuszenie do przesiadki, czy też pocięcie częstotliwości. Natomiast y, część tych sytuacji da się logicznie wytłumaczyć i po prostu e, argumentacją przekonać do zrozumienia tej sytuacji.
Też minusem, który właśnie odczuwamy, jest stan techniczny linii na Fordon, która ma cztery lata i jednak troszeczkę nas wytrzęsło w drodze powrotnej z Fordonu.
E, no linia tramwajowa do Fordonu została otwarta w dwa tysiące szesnastym roku, e, już pie, po pierwszego lata po otwarciu linii w dwa tysiące szesnastym pojawiły się problemy, pojawiły się wyboczenia torowiska, no jest to jedna z najbardziej nieudanych bydgoskich inwestycji, uważam. Znaczy, jeżeli chodzi o samą koncepcję, no to jest to linia jak najbardziej potrzebna, no ale niestety technologia jej budowy czy stan torowiska jest średni.
Uwagi mieszkańców budzą w szczególności linie autobusowe pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt jeden i siedemdziesiąt dziewięć, a dokładniej ich przebieg, który znacząco zmienił się w stosunku do tego, co miało miejsce wcześniej. O to również zapytałem mojego przewodnika.
Jeżeli chodzi o tę linię, no to ja ze swojej strony będę cały czas nakłaniał zarząd i Urząd Miejski do zmian w tej siatce, która została wprowadzona z dniem dzisiejszym. Linia sześćdziesiąt jeden, która obecnie kursuje tylko do Placu Kościeleckich, moim zdaniem powinna zostać przekierowana po trasie, którą już jechaliśmy, czyli linią numer siedemdziesiąt dziewięć od Ronda Królewskiego do Glinek przez trasę uniwersytecką i giełdę Chemik. E, Dzięki temu, e, bo ogólnie zadaniem linii sześćdziesiąt jeden, która została wprowadzona w dwa tysiące szesnastym wraz z otwarciem linii tramwajowej na Fordon, było skomunikowanie górnego tarasu ze Sową Górą. Natomiast jeżeli skierowaliśmy tą linię na Plac Kościeleckich, to nie ma możliwości, żeby to połączenie zostało w jakiś dogodny sposób zapewnione. Jeżeli chodzi o planowane, mieszkańcy zgłaszali swoje uwagi dotyczące zostawienia linii pięćdziesiąt trzy na Łukasiewicza, tak jak jest dziś, zostało to przychylnie przyjęte. Co prawda więcej głosów było za tym, żeby sześćdziesiąt jeden zostało, a nie pięćdziesiąt trzy, ale tłumaczę, skąd taka decyzja mogła się pojawić. Linia pięćdziesiąt trzy kursuje co dwadzieścia minut, natomiast linia sześćdziesiąt jeden co piętnaście. I nie dało, nie byłoby możliwości skoordynowania linii kursującej co piętnaście minut, czyli na przykład sześćdziesiąt jeden z linią tramwajową numer dwa. I tym sposobem na odcinku od Ronda Królewskiego do Kapuścisk linie te dublowałyby się. Dodatkowo nie mielibyśmy także jakiej linii skierować do pętli Łukasiewicza, więc prowadziłoby to do niepotrzebnych kombinacji. Dlatego moim zdaniem rozwiązaniem tego problemu jest zamienienie końcówkami linii siedemdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt jeden. Linię sześćdziesiąt jeden moglibyśmy skierować właśnie do pętli Glinki przez trasę uniwersytecką, pętlę wąbrzeską, giełdę Chemik, do pętli tramwajowej Glinki. Natomiast linię numer siedemdziesiąt dziewięć skrócić do Placu Kościeleckich i dzięki temu mieszkańcy Górnego Szwederowa zyskaliby również połączenie z centrum miasta.
I na tym dzisiaj zakończymy. Jesteśmy na dworcu Bydgoszcz Wschód. Bardzo Ci dziękuję za bycie moim przewodnikiem w Bydgoszczy. Dużo mi to dało, dużo zobaczyłem. Mam nadzieję, że słuchacze też sporo wyniosą z tego odcinka. Tymon Myga, Bydgoszcz, bardzo Ci dziękuję.
I ja dziękuję również i polecam się na przyszłość.
Ten reportaż, jak i inne, które pojawiały się w węźle przesiadkowym do tej pory, były możliwe do zrealizowania dzięki wsparciu patronów. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za wsparcie, a w szczególności tym, którzy korzystają z biletów dobowych i miesięcznych. Są to Paweł Zegartowski, Paweł Szczur, Tomasz Tarasiuk, Monika Stankiewicz, Paweł Łapiński, Andrzej Kaźmirowski, Peter Jancowicz, Janka, Jerzy Mackiewicz, Jakub Kucharczuk, Michał Cichosz, Łukasz Filipczak, Filip Lachert, Jacek Szczepaniak, Jurek Gozdek, Kuba Czajkowski, Szymon Woźniak, Piotr Rachwalski, Borys, Barna Baturek, Grzegorz Roman Koenig oraz M J.
Jeżeli chcecie dołączyć do tego grona, serdecznie zapraszam Was na patronite kropka pl slash przesiadkowy. A na dziś to już wszystko. Do usłyszenia.